Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki update odnośnie uprawy moich niedawno przesadzonych malin. Zapraszam do subskrypcji kanału, a jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Zapraszam Was też na inne filmiki na moim kanale. Jest tam taka zakładka jak D I Y, gdzie robimy różne rzeczy, coś z niczego. Robiłam wianek, stroiki z chryzantem, no akurat na cmentarz, ale również można te stroiki wykorzystać jako dekoracja w ogrodzie czy balkonie. Za niedługo też pojawią się inne filmiki odnośnie dekoracji bożonarodzeniowych. Jest też zakładka z gotowaniem, gdzie również zachęcam Was do obejrzenia. Są to filmiki dla początkujących, ale już wracając do tego, co u moich malin słychać ciekawego. Jak widzicie, mamy już połowę listopada, a ja zbieram pierwsze plony malin w tym roku, jeżeli chodzi o te maliny żółte. Jest to naprawdę bardzo późna odmiana malin. Tak szczerze powiedziawszy, już myślałam, że się zbiorów nie doczekam. Są to maliny tutaj posadzone niedawno, były przesadzone z innego miejsca, ale uważam, że tutaj będzie im lepiej. Są wyściółkowane słomą. Filmik jest na kanale o sadzeniu malin, więc na niego Was zapraszam. Jak widzicie, te maliny żółte posadziłam w dość dużych odstępach, więc mam nadzieję i liczę na to, że się pięknie rozrosną. Jestem zdziwiona, że mimo tego przesadzania nie poddały się i nadal owocują, w ogóle zaczynają, rozpoczynają owocowanie. Nie przycinałam ich w momencie przesadzania, bo właśnie tak po cichutku liczyłam, że te owoce, które są, dojrzeją. Tutaj są maliny inne, te takie czerwone, one są młodziutkie, więc... A nie, tu też są żółte, przepraszam, też będą żółte, ale inne. Na razie są młodziutkie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jest moje poletko z malinami sadzonymi z takich, no, zakupionych przeze mnie po prostu kopanych z gruntu malin. Są to maliny czerwone, nie wiem jaka odmiana, ale powiem Wam szczerze, że wszystkie zaczęły się opuszczać, co mnie bardzo cieszy. Jesień w tym roku nam sprzyjała, więc ładnie się będą rozrastać. Troszkę to mało wyplewione, chyba też będę musiała to podściółkować, jednak do tej pory nie zdążyłam, ale już za-, będę zabierać się za niedługo do pracy. Liczę, że tylko śnieg mnie nie zastanie w tym roku, bo jest tak dużo pracy właśnie w ogrodzie. Cieszę się, że te roślinki przeżyły, będą się pomalutku opuszczać. Myślę, że nie zmarzną, nic im tutaj nie będzie.
Dadzą sobie radę. Sadziłam je dość blisko siebie, ale wystarczająco jest odległość pomiędzy roślinkami, więc jest fajnie. Puszczają nowe listki. Jeżeli nie tutaj z pędu tego, którego wystaje, to od ziemi, więc odbijają dość ładnie. Na kanale jest filmik z ich sadzenia, uprawy. Nie były jeszcze niczym nawożone, w tym roku już nie będą. Myślę, że obornikiem granulowanym podsypię je po prostu na wiosnę. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Na kanale jest mnóstwo innych filmików, więc wszystko, zawsze coś dla każdego się znajdzie. Cześć!